Cześć moi drodzy, ja jestem Rafał i witam was dzisiaj w kolejnym gameplayu. Kolejnym takim dwudziestominutowym, którym zagramy sobie w Super Mario na Pegasusa. Jest to już gra, która liczy sobie już praktycznie, jest to osiemdziesiąty piąty rok, więc prawie trzydzieści parę lat. Więc jest naprawdę już stara gierka, ale bardzo fajna. Zawsze lubiłem w nią grać. Jeszcze pamiętam czasy, kiedy się grało na czarno-białym telewizorze. No i co, jak wiemy, Mario jest hydraulikiem. A jeszcze po-, chciałem dodać, że jakbyśmy wybrali tryb we dwóch, to wtedy gralibyśmy jeszcze tym drugim hydraulikiem, który praktycznie pamiętamy z filmu. On miał na imię Luigi. No ale gralibyśmy na zmianę, nie że razem, tylko gdyby jedna osoba straciła z-, życie, no to wtedy gralibyśmy kolejną. Tutaj mamy gwiazdkę, która da nam troszkę nieśmiertelności przez kilka minut. Znaczy nie minut, tylko sekund. Tutaj mamy już strzelanie. No i co? Gra polega na tym, aby Mario uwolnił księżniczkę. No i musimy tutaj przejść wiele światów. Obecnie mamy jeden jeden, potem będziemy mieli jeden dwa, jeden trzy, jeden cztery. No i potem będziemy mieli dwa jeden, dwa, dwa dwa, dwa trzy, dwa cztery, później trzy jeden i tak aż do osiem jeden, osiem cztery, ostatni świat w tej grze. No i właśnie w tym świecie Mario uratuje ostatnią już księżniczkę, praktycznie tam, którą szuka. I musimy tutaj zawsze pokonywać tego smoka, jak pamiętamy z filmu. On chyba miał, nazywał się Browser chyba jakoś. I oczywiście w ciągu tych dwudziestu minut no nie będę w stanie zaprezentować wam całej gry. Ale praktycznie tak chciałem sobie zagrać teraz, aby sobie troszkę przypomnieć tą grę. Dawno w nią już nie grałem. Tutaj mamy również, e, strzelanie. Gdybym był małym Mario, to bym miał tutaj grzybka. Tutaj troszkę teraz pominiemy. Tam jeszcze były pieniążki, ale już i tak nie wnikam, żeby wszystko zbierać. Tutaj jest życie, gdzie stoję. To tak dla osób, które by grały. Kto grał, to oczywiście wie. Tutaj możemy iść i pominąć trochę. Nie musimy już potem walczyć z bossem. Mamy tu kolejne światy i wejdziemy może sobie do dwójeczki.
Cztery życia obecnie. Jeszcze mnie dotknął. Tutaj tych we dwóch muszę zdjąć. No ale oczywiście wiedziałem, że mi się to nie uda. Chciałem odbić jednego i drugiego w jedną stronę, w drugą stronę i wtedy by się stłukli i spadliby, no ale trudno. No, nie. Nie wierzę. Nie wiem, czy życie teraz będzie? Nie. Tutaj by było życie, gdybym się nie skuł, no ale niestety już go nie ma. Tutaj by była gwiazdka, ale już jej nie zbiorę. Tutaj mamy roślinkę i pozbieramy sobie troszkę pieniążków. Postaram się wszystkie zebrać, a już nie zbiorę wszystkich. No trudno. Jest sporo tutaj monet, możemy je pozbierać. Tutaj teraz trzeba się dobrze bujnąć, bo tam jeszcze będą trzy. O, oczywiście nie, nie skoczyłem w tym czasie, co trzeba. Tutaj mamy kolejne pieniążki. Ja praktycznie wiem wszystko co, o tej grze, gdzie jest cokolwiek porozmieszczane. No tutaj dobrze, teraz nie, nieźle zrobiłem. <laughs> Dobra. Odbijamy się i lecimy dalej. No nie, jeszcze tu spadłem, a chciałem wycisnąć jak najwięcej punktów. Ale osiemset, też dobry wynik. O, życie zarobiłem. To musimy uważać, bo nas wciąga tam. <laughs> Tutaj musimy uważać, bo tutaj możemy praktycznie za, za chwilę i spaść. No, a może zbiorę. No i wychodzimy na powierzchnię. I teraz już postaram się wycisnąć maksymalną liczbę punktów, czyli pięć tysięcy. Tak jak wcześniej mówiłem, dwa tysiące też można wycisnąć, ale tak skoczymy troszkę niżej.
Niestety nie ma baloników. Tutaj musimy szybko biec, ponieważ będą nam tutaj przeszka- przeszkadzać takie... Ja nie wiem, czy to są sowy. Jeszcze mi teraz mojego grzybka odebrały. Muszę być teraz ostrożny. Po raz kolejny pięć tysięcy. No i tutaj teraz będziemy mieli smoka. Zawsze te światy dwa cztery są właśnie spotkania ze smokiem. Musimy uważać tutaj na płomienie. No nie. To było do przewidzenia, ale może mi się uda. Mamy windę do góry. Próbuję to przeskoczyć tak na szybkiego. Gdybym miał strzelanie, mógłbym w niego postrzelać. No i też bym go pokonał. By się tam zmienił w jakiegoś stworka i by spadł po prostu, a most by został. Ja tak mówię dla osób ciekawych. Mamy kolejny świat trzy jeden. Tutaj teraz mamy żółwie latające. Znaczy nie latające, no tak skaczą dziwnie. Tutaj mamy mościk. Na mościku mamy życie. Nie wiem, w którym, w którym ono było miejscu. Wiem, że gdzieś tu było. Chyba że nie ma. Czasami tych żyć nie ma właśnie. Nie wiem, od czego to też zależy do końca. No tutaj ci najgorsi. Tutaj postaram się tam doskoczyć bez tej trampoliny. Ponieważ tutaj mamy kolejną roślinkę i kolejne monety możemy zdobyć. Tutaj tych roślinek w ciągu gry jest kilka. Ja nie pamiętam dokładnie ilość, ile, ale wiem, w których miejscach są porozmieszczane.
No nie, jeszcze ominąłem, ale trudno. Tutaj również mamy monety. Kolejne życie wpadło. Aj. No nie, jeszcze nie doskoczyłem, ale osiemset wyciśniemy. Świat trzy dwa. Tutaj będziemy mieć gwiazdkę, więc bierzemy ją. A i się rozpędziłem, no a tu nagle przepaść. Ale podejrzewam, że chyba od początku nie pójdę. Jednak nie. Dobra, idziemy tu od tego momentu. Mamy pięć tysięcy. Maksymalny skok. I kolejny świat trzy trzy. Najbardziej taki fajny świat z tych światów trzy trzy. No, tego trzeciego świata właśnie. To jest siedem trzy. Te, te drzewa są takie białe tam, taka zima jest. Można by tak powiedzieć. Najbardziej przypadł mi do gustu właśnie ten świat. Kurczę, muszę tutaj tego zdjąć, bo mi tu będzie chodził. Musimy uważać na te windy, ponieważ one spadają. Zaraz wam pokażę to ciekawe zjawisko. Blum i nie ma ich. Ja to mogę na tej windzie praktycznie tu wyskoczyć na tą, tą chorągiewkę jak najwyżej, no ale trudno. Nie udało mi się skoczyć. No mogłem skoczyć, ale chciałem wam pokazać, jak to fajnie spada.
Ale fuks. Tutaj na szczęście będzie grzybek. Tutaj pokonamy go praktycznie tak samo. Hmm. Mamy świat cztery jeden. Tutaj taka chmura będzie nam przeszkadzać. Ja oczywiście za chwilę ją tutaj zdejmę. Ale niestety musiała mi zabrać mojego grzybka. Ja tutaj tak szybko biegnę, ponieważ ona za chwilę wróci. Tutaj życie mamy. Powinno być przynajmniej. Ale go nie ma, nie wiem z jakiego powodu. Ale tutaj powinno być życie właśnie. Już się pojawiła z powrotem. No a ja tutaj teraz zniknę na trochę, bo tutaj będziemy mieli grzybka. Biorę sobie pieniążki, grzybek nam nie ucieknie. I tutaj również trochę monet. I tutaj teraz się wrócimy, aby skoczyć jak najwyżej. No nie. Dobra, spróbuję z tego skoczyć, ale nie wiem ile, ile mi się uda. Dwa tysiące. Hmm. Dwa tysiaki wyciśliśmy. I znów podziemny świat mamy. A myślałem, że tak doskoczę. Hm. Ale chyba jak Mario jest mały, to tak doskoczę, a zobaczymy. No nie, jeszcze nie zdążyłem skoczyć. Jestem tak ciekaw, bo kiedyś pamiętam, doskoczyłem właśnie. Nie skakając po tych, tych dwóch środku, ale dobra, już nie będziemy patrzeć. Tutaj straciłem grzybka, ale tutaj mamy ponownie. Tutaj mamy monety. Tutaj znowu będziemy mieć możliwość strzelania. Teraz jeszcze chciałem wam, moi drodzy, pokazać takie szybkie przejście planszy, jak to się robiło kiedyś. Zresztą można to robić, a to jest takie mijanie praktycznie.
Tutaj podejrzewam, mamy tylko jeden świat, pięć jeden, czyli piątka, tak jest. W piątce pokażę wam coś ciekawego, co sam odkryłem i nie wiem, czy ktoś o tym wiedział. Możemy tu zarobić życie, ale ja to już, aj, nie wiem czemu on strzelił. Ja bym biegł za tym żółwiem i on zbijałby tutaj te stworki po kolejce, zarobilibyśmy życie. Możecie napisać w komentarzu, czy kiedyś to zauważyliście, czy mieliście też taki przypadek, że tak akurat zbiliście tutaj tych wszystkich wrogów i otrzymaliście życie. No mi się akurat nie udało, bo ja niechcąco tutaj strzeliłem w tego żółwia. No gwiazdka przyda się. Zabieramy gwiazdkę. Tutaj powinno być życie. No i mamy kolejny świat, pięć dwa. Tutaj będzie grzybek, więc zbierzemy go. No tutaj najgorszy jest ten wrog. Nie chcę stracić grzybka, chciałbym go przeskoczyć. No ale niestety chyba nie miałem innej możliwości. Tutaj troszkę popływamy w wodzie. No niestety jeszcze musiałem wpaść na ośmiornicę, no nie. Idziemy od początku niestety. Nie, nie wierzę. To było dobre. Dobra, nie bawię się z tą trampoliną, bo znowu spadnę. No teraz mnie jeszcze żółw załatwił. Tutaj mogłem te monety wziąć, no ale trudno.
Ło. Tego skąd tu przewiało? Maksymalnie dwa tysiące wycisliśmy. O, był jeden balonik. Tutaj znowu skakamy sobie po tych drzewach. No i spadłem. No i to by był koniec gry. No i myślę, moi drodzy, że zakończymy sobie tą prezentację takiej starej właśnie wersji Super Mario. No troszkę mi może nie szła, dawno w to nie grałem, ale lubiłem zawsze właśnie w tą grę grać i lubię do dzisiaj. No i troszkę sobie przypomniałem te czasy, tym właśnie Marianem. A jeśli odcinek wam się spodobał, nie zapomnijcie o łapce w górę. Bardzo wam za to dziękuję. No i do usłyszenia w kolejnym gameplayu. Cześć!